Dobra, chyba czas najwyższy, żeby zająć się troszeczkę rolnictwem. Bo ileż można chodzić i zbierać jedzenie dla tych darmozjadów tutaj w wiosce. Potrzebujemy torbę z nawozem. Mamy 315 monet. Myślę, że to wystarczy, żeby się zaopatrzyć. Mamy też połowę wiosny, więc mam też nadzieję, że czasu nam wystarczy, żeby te rośliny jednak urosły. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, pokaż mi, co masz. Masz worek, ale ja chcę ten worek z nawozem. Może być wykorzystany do nawożenia pól przy użyciu worka. Ok. Ile mnie ten worek będzie kosztował? <laughs> 210. Mam nadzieję, że on jest wielorazowy. Kupimy go sobie. I kupimy sobie 10. Braknie mi. Nasiona są dość drogie. Dobra, kupimy sobie na początek o 5, 6, 5. Albo nie, 6. 6 sztuk nawozu. Ok. I teraz tak. Nasiona marchwi mogą być zasiane w glebie wiosną lub zimą. Mak wiosna. Kapusta wiosna, lato. Cebula wiosna i burak wiosna. Powiem szczerze, że kupimy sobie dwa nasionka kapusty i kupimy sobie dwa nasionka, albo trzy nawet. Trzy nasionka marchwi. Kapusta i marchew. Zobaczymy, co z tego będziemy mogli zrobić tak naprawdę. Jeszcze zobaczymy, czy mogę mu coś sprzedać. Kamień, drewniana włócznia. Sprzedam mu wszystko. Zawsze to jakaś kasa do przodu. Prosty worek. Ok. Dobra. Wracamy do domku. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie cokolwiek z tego zrobić.
Torba nawóz. No mam. Worek. Załóż. Kurka. Nawóz. Dobra, zobaczmy. Czwórka. Ok, jest. Nie zaorano. Nie, tak, mam haczkę. Motek, kilo, siekiera, nie mam haczki. Szybkie. Haczka, haczka, haczka jest, haczka. Haczka się za chwilę zepsuje. Więc haczkę będziemy musieli sobie na nowo zrobić. Motyczka F na piątce. Piątka. Ok. Nie zaorano. Dobra, spróbujmy. Ok, mamy nawóz. Zaoraj. Jest. Ale mamy worek z nawozem. Dobra, ja sobie go zdejmę. Tak. Ja bym chciał te nasionka dać tu. Wychodzi na to, że prawdopodobnie, chociaż nie, jeszcze inaczej. Damy sobie tak, piątka. To jest z nawozem. Zrobimy inaczej. Tutaj mamy nawóz. Sobie po prostu nawieziemy wszystkie. Zaniesiemy sobie nawóz. Chociaż nie, nawóz nam się po prostu skończy. I zobaczymy wtedy, czy nam to zadziała, bo coś mi się wydaje, że prawdopodobnie nie można mieć nawozu w ekwipunku, gdy chce się po prostu zasiać nasiona. Ok. Paczki już nie mamy. Jedna kłoda.
Tą łopatę jeszcze muszę stworzyć, bo bardzo będzie tutaj przydatna. Ok, mamy. I haczka. Haczka. Ok. Motyczka. Efekt szóstka. Wydaje mi się, że będzie można chyba teraz dopiero zasiać. A więc jutro jeszcze sobie pobiegniemy po rano. Dobra, chyba wszystko. Jest, wybór nasiona. Jest, w końcu pole. Marchew. Jest. Marchew i marchew. A tu sobie damy... O, mamy jeszcze owies. Dobra, tu mamy kapustę. I tu sobie też damy kapuchę. Tak, i tu sobie damy owies. Damy owies. I tutaj damy owies. Ok, dobra, nauczyliśmy się <laughs> obsiewać pole. No coś czuję, że to, co żeśmy zasadzili, to na niewiele tam wystarczy. Ale chociaż może jeden chlebek będzie, do tego jakaś marchewka suszona. I pojedzą. Dobra, dostaliśmy nowy poziom przetrwania. Teraz sobie zobaczymy, co to nam tam doszło.
Przetrwanie, co możemy? Survivalista mamy pełne. Przetrwanie mamy pełne. Wiedza o przetrwaniu. Dobijemy do końca. Mamy 15% więcej doświadczenia związanego z stricte z przetrwaniem. Dobra, ja sobie jeszcze wykonam w międzyczasie jedzonko. Ok, 61 sztuk mięsa upieczone. Co za tym idzie? Biegniemy sobie przygotować jeszcze drewno opałowe, bo tego drewna tutaj już pewnie za dużo nie ma. W ogóle nie ma. No właśnie, już się dopominają. Ok, drewno opałowe jest. Teraz tak, przydałoby się zrobić nie tyle dom, chata wydobywcza. Nie to, tutaj. Warsztat. Kuźnia, właśnie. I szwalnia. Kuźnia i szwalnia. To możemy wykonać. Tylko że a kuźnię i chatę wydobywczą będę chciał postawić przy jaskini, a przy której żeśmy ostatnio byli. Magazyn żywności, magazyn zasobów. Dobra, tutaj postawimy dom. Woda 8. Chociaż nie wiem, czy nie rozbudować kolejnej wioski. Tak powiem szczerze. Tej typowo wydobywczej. Się zastanawiam, dlaczego się ona nie zajmuje tutaj naszymi polami. No nic, może nie ma takiej potrzeby. Dobra. A wiecie co? Nie, wybudujemy sobie tutaj ten dom.
Ok, kończymy budowę naszego 10. budynku. Przy okazji odblokowaliśmy sobie chatę wydobywczą. Tak myślę, czy mimo wszystko jej tutaj nie postawić, z tego względu, że tutaj mamy ładne złoże gliny. Ale to potem się tym zajmiemy. Na razie ogarniemy sobie jeszcze to, co możemy w wiosnę. Dobra, trzeba by się umyć i położyć spać. W końcu normalnie jak człowiek. Ale nie, zanim jeszcze pójdziemy spać, idziemy zobaczyć, kogo możemy zwerbować spod ogniska. Okej. A nie, ty jesteś co? Ty jesteś rybak, warsztat. Nic ciekawego ogólnie. Dobra. Rainer, ciebie. Okej, mamy go. Nowy mieszkaniec Rainer. Już narzeka, że nie ma nic. Przypisz dom. Prosty dom. Ludzie 04, miejsce pracy, warsztat. Okay, moment. Rainer, ty możesz pracować w zwierzętach, dobrze widzę? Dobra, do drewutni na razie pójdziesz jako drwal. Przykro mi. Ale musi tak być. Dobra. Aldmir. Nie tak. Edwin. O. To masz na sprzedaż. Pełną sprzedamy dwa noże. W sumie trzy. I od niego możemy odkupić Czy on ma coś, co rośnie w lecie? Tak. Kapusta. Więc kapusty sobie kupimy. Tak, żeby w lecie od razu je... Śliwa. Cały rok. Wiśnia. Cały rok. Jabłoń. Cały rok. Grusza. Cały rok. Chmiel. Cały rok. Wiecie co? Ale drogie. Ale drogie. Dobra, nie będziemy się wygłupiali. Nazbieramy sobie, bo jeżeli faktycznie sady są całoroczne, warto by było posadzić tam kilka sadzonek. Mam trochę patyków, zaraz sobie zrobię trochę noży. Będziemy je sprzedać. Tak. Dobra, czy nasz pancio... O, chodź, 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 Lorelei. Od razu musimy porozmawiać. O, za dużo tu my nie nadziałamy tutaj. Z tym niedźwiedziem nie pamiętam, czy to była dobra opcja. Jest. 3 punkciki, okej. Pięknie jak błękitne niebo. O, no tak, zapomniałem, że pada. Dobra, czyli ogólnie zwaliłem to. Zobaczmy, jak tam nasze roślinki. Okej, nic. Już czuję, że nam to na ten sezon nie wyrośnie, niestety. Ale za to mamy w Borowie z tym mięsem, jeśli dobrze pamiętam. I tu sobie jeszcze rozwiniemy sobie rzemiosło. Wolniejsze zużycie kondycji podczas budowania o 15%. Dobra. Jest to Dobre dla nas. I teraz tak, chata wydobywcza. Stojąca pochodnia, drewniany płot, prosty dom, drewniany stół, płot z płat patyków. Ten płot chyba nie będziemy na obecną chwilę inwestowali. Jeszcze sobie zobaczę, ile ja mam kamienia przy sobie. 22. I teoretycznie mogę zrobić 11 noży jeszcze. Do czego potrzebuję 55 patyków. Dobra, sprzedajemy wszystkie noże. 463. Nie za wiele. I teraz tak, musimy kupić sierp. To nam będzie potrzebne do zbierania plonów. I posadzimy sobie jabłoń. 162 zostało. I nic więcej nie możemy. Dobra. Ok, mamy chociaż jedną sadzonkę, więc sobie ją od razu zasadzimy. Jedna, na razie jedna, no. W późniejszym czasie myślę, że to się troszeczkę rozwinie. Dobra, i po sobie posadzimy ją tutaj na pierwszym polku. Torba nawóz? Nie, torba nasiona, dobra. Wszystkie torby zostały. Wszystkie torby zostały w domku. Jabłoń. Ojoj. Takie śliczne. Dobra, niech sobie rośnie. Owies, marchew, czyli to nie wymaga naszej jako taką uwagi. Ok. Dobra, zdobyliśmy potrzebną nam reputację do ukończenia siódmego rozdziału.
I dostaliśmy rozdział 8. Musimy uzyskać 10 mieszkańców wioski, co da nam 2,5 tysiąca reputacji dynastii i przeniesie nas w etap rozwoju wioski. Limit budynków 35. Także spoko. Dobra, wracamy do domku, bo fakt faktem mógłbym jeszcze pobiec do skutków. Tylko że moi mieszkańcy głodują. Niestety trzeba im dostarczyć jedzenie. Ok, jestem w wiosce. No i tak prawdę powiedziawszy, to teraz najbardziej trzeba by było się skupić na rozwoju tej naszej wioski. A dlaczego oni głodują? Czyli, aha, tego nie jedzą. Biorę. Mlecze i wełnianka. Też nie wiem, dlaczego nie jedzą. Okej. Babkę lekarską sobie weźmiemy. Dobra. I teraz tak, tu sobie z ekwipunku od razu wyrzucimy. Niedojrzała jagoda. Gorzkielec to też się pozbędziemy. A tutaj im damy pieczone mięso. Mam tylko nadzieję, że to się nie rozejdzie jak świeże pączki. Ognisko jest, jest. Dobra, coś tam mogę zrobić. Dobra, owies, owies, marchew. <laughs> Wszystko posiane, a nic nie rośnie. Dobra. Jabłuszko też nic. Dobra, jak się tam nasi wieśniacy mają? Żywność 4 na godzinę. 2 na godzinę.
Ok, to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, skomentować oraz wrzucić łapkę w górę bądź w dół, jeżeli film się podobał lub nie. I widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się ciepło i na razisko.